Z lewej strony. O, siedzi coś ładnego. Nagrywam z nowej kamery, słuchajcie, sportowej Xiaomi Y I cztery K. Mam nadzieję, że jakość filmów dzięki temu, że kupiłem tą kamerę, będzie lepsza. No ale przejdźmy teraz do sedna, czyli do łowienia. Dzisiaj łowię na dwa feedery, słuchajcie, naprawdę połapałem fajnych ryb. Zobaczycie wszystko na filmie, zresztą już po tytule wiecie, co to są za ryby. I nie tylko, bo również inne gatunki się udało złapać. Brania, słuchajcie, przez od trzynastej do czternastej brały cały czas ryby, cały czas non-stop były brania. Nie wszystkie ryby były wcięte. Zanęciłem sobie tutaj zanętą. Zawsze do koszyczka dorzucałem jeszcze kulki w miejsce, gdzie nęciłem. No i teraz było też branie, prześliczne branie. Także nie wyłączajcie tego odcinka, tylko oglądajcie, bo naprawdę bardzo dużo się dzieje. W ogóle dajcie znać w komentarzach, jak wygląda jakość według was tej kamery. Czy jest lepsza, czy gorsza. Na pewno ma lepszy dźwięk niż poprzednik. Z poprzednika też dzisiaj trochę nagrywałem. Postanowiłem nie sprzedawać tej drugiej kamery, bo się jeszcze przyda, gdy będę łowił z gościami specjalnymi. Łowię na głębokości dwa i pół metra na Starorzeczu, słuchajcie, na Starorzeczu, moim ulubionym łowisku. W ogóle tam w oddali widać spławik, gdyż taki pan łowił i ciągnął dużą rybę i strzeliła mu żyłka i teraz ta ryba chodzi po całym tym Starorzeczu. Może niewielkim Starorzeczu, ale jakże klimatycznym Starorzeczu, ładnym. No i chodzi ta ryba i ten spławik za nią. <laughs> I wiemy cały czas, gdzie ona jest. W ogóle stan wody bardzo, bardzo się podniósł. Dzięki czemu ryby ze zbiornika wpływają do tego Starorzecza, bo w ogóle powiem wam troszkę o specyfice tego miejsca. Tutaj płynie rzeka, tu mamy Starorzecze, a jeszcze za tą rzeką, o, po, o w tamtą stronę jest wielki, wielki zbiornik zaporowy, gdzie trzymają się naprawdę no, rekordowe ryby. No dobrze, ale już się nie rozgaduję. Zabieramy się za łowienie, żeby jeszcze coś złowić. W styczniu nawet można złowić lina. Pięknego, zimowego lina na feeder. Brania nie zrobił, ale walka była przepiękna. Bardzo silny, bardzo w dobrej kondycji. Lin ze Starorzecza. Myślałem, że pierwszego lina to złowi gdzieś w maju. Okazuje się, że nawet można w styczniu. Na czerwonego robaka. Bardzo zimna ryba w dotyku, zimniejsza niż woda normalnie. Piękna rybka na nowej kamerze sportowej. Fajnie ją, mam nadzieję, że widać. Odhaczamy i zobaczymy, czy ma wymiar. Jak ma wymiar, to do siatka, a później wypuścimy razem ze wszystkimi rybami, a jak nie ma wymiaru, to od razu wypuszczamy. Napełniamy koszyczek i łowimy.
Spodziewałem się płotek, a trafił się nawet lin. Czekamy na dalszy rozwój wydarzeń. Właśnie było branie, dlatego zaraz zatnę. Zobaczymy, czy coś siedzi. Chyba pusto. Albo coś małego bardzo. A jednak coś jest. Jazgarz. A jednak jazgarz. Pierwsza ryba, którą udało się dzisiaj nagrać. Znaczy, której udało się nagrać hol. No i niestety musi być to jazgarz, który się jeszcze poplątał w dodatku. No i zobaczymy, czy coś siedzi na drugiej wędce, bo brania są dzisiaj niewidoczne. Dlatego nie mam pewności przy ściąganiu zestawu, że nie mam ryby. Ale chyba teraz nie ma, bo bardzo łatwo idzie. Ta, nie ma ryby. Właśnie przed sekundą było kolejne branie. Dlatego sprawdźmy, czy coś siedzi. Oj, siedzi coś ładnego. Coś ładnego siedzi. Coś takiego pod dwadzieścia pięć. Silne bardzo. Stawia opór. Fajnie. Jest płoteczka fajna. Jest piękna płotka. Super. Wow. Taka pod dwadzieścia pięć, tak jak mówiłem.
Właśnie było kolejne mocne branie. Ale chyba spóźniłem teraz. Chciałem włączyć kamerę, ale było lepiej chyba zacinać wcześniej. Ale coś chciało ściągnąć robaka. Coś chciało go ściągnąć. No i pokażę wam mniej więcej, gdzie jeszcze zarzucałem zazwyczaj swój zestaw, bo nie wiem, czy było to wcześniej pokazane na filmie. Praktycznie pod drugi brzeg, ale gdy łowili tamci wędkarze, to zarzucałem na środek, ale mniej więcej pod drugi brzeg. Zawsze te rybki się trzymają bliżej tamtego drugiego brzegu. Nie wiem tak szczerze czemu. Być może czują się tam bezpieczniej albo mają więcej pokarmu. Ciężko powiedzieć. Albo po prostu z jednej jeszcze przyczyny, której nie wymieniłem, która się wydaje najbardziej oczywista, mają tam większy spokój, bo zazwyczaj wędkarze łowią po tej stronie. No dzisiaj wyjątkowo tam łowili. Też tam się da dojść, ale jest troszkę ciężej. No i zobaczymy, może coś na drugiej wędce siedzi przy okazji, jak już włączyłem kamerę. No i raczej nie, albo jazgarz. Dzisiaj myślałem, że nie mam ryby na haku. No i był jazgarz. I podobna też sytuacja była z jaziem dzisiaj. No i co? I drugą wędeczkę też zarzucamy pod drugi brzeg, tylko że bardziej z lewej strony. No i pięknie. O to chodziło właśnie. Dzisiaj mam ze sobą krzesełko, mam ze sobą podpórki. Wszystko dzięki temu, że moja kochana mama mnie zawiozła dzisiaj na ryby. I już niedługo będę miał prawko, to już nie będę musiał prosić nikogo, żeby mnie zawiózł. Było przed chwilą branie. Całkiem mocne. Całkiem mocne i agresywne branie. I to dosłownie minutę po zarzuceniu koszyka w miejsce. Aż dziwne. O!
Dobra, zacinamy może. Dobra, zacinamy. Siedzi ryba, jest ryba, jest piękna ryba. Oj, będzie piękna ryba. Będzie piękna ryba. Mam nadzieję na płoteczkę. Proszę, bądź płotką. Ojejku, jaki malutki linek. Ale jak się w ogóle linki obudziły. Jak się linki obudziły, to jest niewiarygodne. Trzeci lin jedenastego stycznia. Trzeci lin jedenastego stycznia. To jest coś niewiarygodnego, jak one biorą. Małe linki, małe linki biorą, małe linki. O, tutaj zdechły boleń leży. Nawet go nie zauważyłem. Tutaj te trzydziestki się pluchają. Wypuścimy je, ale jak na razie niech zostaną jeszcze w tej siatce. Później robię, zrobię im wspólne zdjęcie razem z moją twarzą, z moją gębą. No i proszę, taki malutki linek. Taki malutki linek. O. Atakuje. Jaki on był waleczny. Myślę, jakby był płotką i by tak walczył, to by miał trzydzieści centów. A on ma z szesnaście centymetrów, czy tam z dwadzieścia. I po prostu, po prostu bardzo mocno walczy. Jak na swój rozmiar. Liny są bardzo silne. Wypuszczamy maluszka. Nie ma co go męczyć, to jest dopiero maluszek. Liny tu się trą bardzo często, co roku. Bardzo w dużych ilościach, wydajne te tarła ich są. I dlatego jest ich tu bardzo dużo na tym starorzeczu. Wracaj linku do siebie i rośnij. Rośnij albo zawołaj mamusię swoją. Jakbym złapał jeszcze jednego lina, to bym złapał w tym roku jednego dnia tyle linów, ile bym złapałem w tamtym roku przez cały rok. <laughs> To jest coś niewiarygodnego, jak one dzisiaj biorą jedenastego stycznia. No oszalały po prostu, oszalały te liny. Ale w sumie nie ma co im się dziwić, bo pogoda też jest naprawdę szalona w tym roku, szalona. Żeby jedenastego stycznia było osiem stopni na plusie i bez śniegu. No coś nie halo, coś nie halo. A wczoraj było dwanaście stopni dziesiątego stycznia. Dobra. Udało się nagrać kolejny haul, ale będzie odcineczek. Już nie mogę się doczekać, żeby będę go montował dla was. Oj, proszę. Na sam koniec ryba niespodzianka. A już wypuściłem wszystkie ryby.
Jest wielki jazgar. A myślałem, że będzie płoteczka na zakończenie. A to tylko jazgarz. No cóż, nie pozostaje mi nic innego, jak się z wami pożegnać. Sajo, sajo, sayonara, bam. Trzymajcie się i łówcie tak jak ja dzisiaj, codziennie. Czyli grubo.